Na drugi dzień król dość długo zasypiał po nocy spędzonej bezsennie. Słońce wysoko już świeciło na firmamencie, kiedy zasłony okien królewskiej sypialni podniosły się i promienie słońca napełniły ją swoim blaskiem. Czy jest kto z czekających na audiencję? Zapytał król szatnego, który na klaśnięcie jego wszedł do sypialni, niosąc na srebrnej tacy potężną porcelanową salaterkę napełnioną grzanym piwem, ze śmietaną, serem i pływającymi po wierzchu grzankami chleba. Silny zapach gwoździków i innych mocnych korzeni napełnił komnatę. Król miał zwyczaj, od którego nigdy nie odstępował. Nie wstając jeszcze z łóżka, zawsze posilić się piwem grzanem przyrządzonym podług przepisu jakiegoś lekarza, w którym zawsze dukat złoty musiał się gotować wraz z korzeniami. Ksiądz Albert już dawno oczekuje chwili, w której będzie mógł przedstawić się tobie, miłościwy panie. Król uśmiechnął się gorzko i nic nie odpowiedziawszy wziął się do swojego posiłku. Drzwi znów się otworzyły i wszedł Firlej, blady, i zaraz od progu przemówił: Ksiądz Albert czeka pozwolenia wejścia waszej królewskiej mości. Czyż mu tak pilno? Zawołał zniecierpliwiony król. Niech poczeka. Powiada, że interes bardzo ważny i pilny i prosi, żeby mógł wejść zaraz. Domyślam się ja tego interesu. Nawarzyli piwa, a teraz nie wiedzą, jak go wypić. Jak tylko wstanę z łóżka, wprowadzisz go. Czy nie ma kochana albo plichty? Są obydwaj, miłościwy panie, i czekają również na pozwolenie wejścia. Wezwę ich niebawem, niech zaczekają. Firlej oddalił się. Król pomału dokończył swojej z piwa polewki i odsunąwszy wazę, kazał sobie podawać szaty. Zwykle przy tej czynności szatny opowiadał królowi wiadomości dnia lub nowiny, które krążyły po mieście. Był to swego rodzaju, jeżeli się tak można wyrazić, kurier poranny owych czasów. Dziś jednak Kazimierz zaobserwował, że szatny jest milczący jak kamień. Zniecierpliwiony nareszcie król, kiedy mu już pas zawiązał, zapytał gniewnie: Co jesteś taki milczący, Pawle? Jakiś niezwykły ruch podobno dzisiejszej nocy był w mieście. Czyżby były to jakie złe wiadomości? Nie ma dobrych, najmiłościwszy królu. A złe? Tych jest aż nadto. W tej jednak chwili drzwi otworzyły się i do komnaty wszedł ksiądz Albert. Lice jego zwykle wesołe teraz miało ponury wyraz, a bladość rozpostarta na niem, zaciśnięte usta jasno pokazywały, że ze złemi przychodzi wiadomościami. Król, spojrzawszy na oblicze księdza, sam także zachmurzył się i czekał w milczeniu, co mu powie. Ksiądz jednak nie spieszył się z raportem, stał milczący.
Więc nareszcie cóż tam takiego pilnego macie mi donieść, że nawet przerywacie mi mój posiłek ranny? Czy chcesz, księże Albercie, jeszcze raz przeczytać mi ten pergamin? Nie trudź się. Już tego dopełnił Baryczka. Ale drogo on mi za to odpokutuje. Ksiądz podniósł zdziwiony wzrok na twarz króla. Jak to, najmiłościwszy królu, więc nic nie wiesz? O czem mam nie wiedzieć? O tym, że Baryczka już nie żyje, że został nikczemnie utopiony w Wiśle. Król zbladł. To być nie może, zawołał wielkim głosem. To kłamstwo! Bodaj by tak było, powiedział poważnie ksiądz. Wołać mi tu Kochana, Plichtę, natychmiast! Rozległ się potężny głos króla. Prawie w tejże chwili drzwi komnaty się otworzyły i obydwa dworzanie weszli. Na twarzach ich widać było smutek głęboki. Czy to prawda? Zawołał król, zająkując się. Że Baryczka nie żyje? Prawda, miłościwy królu, odpowiedział Plichta. Król oniemiał ze zdziwienia. Nareszcie przezwyciężając się, zawołał: Jesteście oskarżeni o zbrodnię zabójstwa przez tego księdza. Czy czujecie się winni? Kto z was odważył się na czyn podobny? Nie jesteśmy oprawcami, miłościwy panie, żebyśmy mordowali bezbronnych. Żaden z nas nie dopuścił się tej zbrodni. Przypadek wszystko zrządził. Król odetchnął swobodniej. Ksiądz Albert z uwagą utkwił wzrok w mówiących i cicho wyszeptał: Daj Boże, żeby tak było. Opowiedzcie wszystko, nie ukrywając żadnych szczegółów. Wszystko, jak to było, do najdrobniejszych okoliczności. A więc, miłościwy panie, rzekł Kochan, podnosząc rękę do góry, na honor rycerski przysięgam ci, że nic nie ukryjemy przed tobą, bo zresztą nic do ukrywania nie mamy. I opowiemy ci wszystko tak, jak kiedyś na ostatniej spowiedzi księdzu opowiadać będziemy. I Kochan głosem pełnym powagi opowiedział, jak nie znalazłszy już księdza na podwórcach zamkowych, puścili się za nim w pogoń, jak go dopędzili nad samym brzegiem Wisły i jaki koniec wzięła ta nieszczęśliwa wyprawa. Nie powiedziałeś ważnej okoliczności, przerwał król. Nie powiedziałeś, że ja kazałem wam żywcem lub umarłego przystawić go do mnie. Rozkaz ten nie wpłynął nic na nieszczęśliwy wypadek, który się odegrał przed naszymi oczami. Nigdyśmy nie mieli zamiaru podniesienia ręki na bezbronnego kapłana. Chcieliśmy go tylko dostawić do ciebie, panie, podług rozkazu. Wola boska inny nadała temu kierunek. Zawsze ja jestem winien, powiedział król, poważnie się zamyślając.
Zawsze ja jestem winien, wydając nieokreślony wyraźnie rozkaz. Kto wie, czy gdybym go miał wówczas w mojej garści, nie byłbym go zgniótł na miazgę. Bóg ochronił mnie od tego. Pomimo tego czuję się winnym. Bo czemże wreszcie był ten Baryczka? Narzędziem tylko w ręku potężnego nieprzyjaciela, który prowadząc wojnę z władzą monarchiczną, sam spokojnie siedzi wobec swojej nietykalności. Wystąpił teraz ksiądz Albert i rzekł: przypuszczać kłamstwo w słowach tak godnych rycerzy byłoby to wyrządzić im największą obelgę i stanowi rycerskiemu, do którego należą. Ale, najmiłościwszy panie, ogół inaczej to zrozumie. Już teraz krążą wieści po całym grodzie fatalne. Kto je rozprasza, jak nie wasi stronnicy? Ja do tego nie przykładam ręki, powiedział z godnością ksiądz Albert. Ja zawsze dążę do zgody i sama obecność moja teraz w twojej komnacie, panie, dowodzi mojego przywiązania i miłości zgody. Tak, ciebie znam, poczciwy, zacny księże Albercie, i wyłączam od wszelkiej intrygi. Ale powiedz mi, jaki dalej obrót przybierze ta sprawa? Biskup krakowski ma zamiar wydać polecenie zamknięcia wszystkich kościołów w całym kraju, powstrzymać dopełnianie wszystkich sakramentów, wyszukać ciało Baryczki i sprowadzić do Krakowa i odbyć uroczysty pogrzeb kapłana. A więc, zawołał król, dążycie do pozbawienia mnie władzy. W ten czas nawet, kiedyście nie sprawdzili jeszcze czynu, chcecie powtórzyć czasy Bolesława Śmiałego. Chcecie wymówić mi posłuszeństwo i cały naród postawić przeciwko mnie. Strzeżcie się. Inne to czasy już dzisiaj. Chmury, które na mnie naprowadzacie, mogą się oberwać nad waszymi głowami. Strzeżcie się. Jeszcze raz was ostrzegam. Najmiłościwszy królu, dlaczego mnie łączysz z nieprzychylnymi sobie? Ja oddany tobie duszą i ciałem. W tej chwili idę do najprzewielebniejszego naszego biskupa. To mąż pełen zacności, chociaż popędliwy niekiedy. Opowiem mu całe zdarzenie i będę go błagał na klęczkach, żeby się powstrzymał od wszelkich czynów gwałtownych. Niech ze mną pójdą ci oba dwa zacni rycerze, którzy byli świadkami zgonu Baryczki. Niech opowiedzą wszystko osobiście, a gniew biskupa uspokoi się. Zgadzam się na to, odpowiedział król po chwili namysłu. Powiedz mu jednakże ode mnie, że raz wydawszy prawa, nad którymi się głęboko zastanawiałem, raz zniósłszy niektóre przywileje duchowieństwa, które uważałem za uciążliwe, nigdy do nich powrócić nie pozwolę. Że jeżeli poważą się zamknąć kościoły i pozbawić lud obrządków religijnych, to bliżej z Polski do Konstantynopola, jak do Awinionu. Patriarcha bizantyjski otworzy je swoim kluczem.
Powiedz dalej, że wolą naszą jest, żeby ciało Baryczki, które sam każę odszukać, zostało pochowane z wszelką czcią w najbliższym kościółku wiejskim nad Wisłą od miejsca, w którym zostanie znalezione. Że obecnie nie pozwalam go sprowadzać do Krakowa i że ktokolwiek poważy się przestąpić moje rozkazy, biada mu. Królu mój i panie, odezwał się łagodnie ksiądz Albert. Wiem, że jesteś człowiekiem sprawiedliwym, ale zanadto dajesz się unosić swoim gwałtownym namiętnościom. Pohamuj się w słowach twoich, a Bóg da, że ten spór pomiędzy ojcem i dziećmi jednej ziemi ustanie. No, idź, księże Albercie, odpowiedział król wzruszony. Zabierz z sobą tych rycerzy, ale nie zapominaj głównie moich poleceń. Chwila jest ważniejsza, jak sądzisz, ani wiesz, jak daleko mogę się posunąć. Żadnych manifestacji. Żadnych. Po wyjściu zacnego księdza Alberta z Plichtą i Kochanem, król jakiś czas w milczeniu chodził po obszernej komnacie. Na ten raz nie kazał nikogo do siebie puszczać.